Ty, ty masz mi dać te pięćdziesiąt groszy.
Dobra, ja to zgałem.
Cicho.
To się nagrywa teraz?
No. I chuj, ja to robię. O kurwa.
Serio? Ja pierdolę, śnieg napierd... O kur... Nie! Ja pierdolę! Jaki ty głupi!
O!
Ja pierdolę!
Kurwa.
Zimno! Dla ochłody tutaj można położyć się. Wiesz, jakie to jest mokre? Ja, jak tam wrażenia? Ja pierdolę, jaki ty głupi jesteś, człowieku. pięćdziesiąt groszy, o kurwa, ty ospermione mi dałeś jakieś. Nie no, śnieg napierdala, tutaj biało wszędzie. Zaspy są. A masz? A złotóweczka dla mnie. <laughs> Tak? Warto było? Warto? Chodź, idziemy, keta. Keta, keta. Zobaczmy. A ty, ty jaki ty masz aparat zjebany? To chuja widać. Jakoś, jakaś.
Ej, a jak
Ale jeszcze raz live'a skręcimy z tego. Co, czy nie? Dobra, <laughs> idziemy, chodź, bo mi też zimno.
live'a włączę.
<laughs> A, jak masz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No chodź. <laughs> Masz to kurwa, jak mi, jak mi zimno, a tobie. Kurwa, na, jaki ty ku... Ja pierdolę.
Ale nie wierzyłeś.
No nie, ja myślałem, że świrujesz.